Jeżeli byśmy tu nie walczyli, to po co mielibyśmy tu przyjeżdżać i tracić siły na, na podróż? Ten drugi set bardzo fajnie wyglądał i odrobiliśmy stratę dosyć dużą. Walczyliśmy w końcówce, niestety, niestety się nie udało. Przegraliśmy dwa sety do szesnastu, tak jakby od, za każdego chorego zawodnika dodać jeden punkt, to może byśmy walczyli na równi, a niestety e, dosyć łatwo przegraliśmy. E, no cóż, musimy się pozbierać, podleczyć i, i zaraz już gramy kolejne szalenie ważne spotkanie. Wiem, że nam nie wolno krytykować sędziów, e, ale czasami rzeczywiście są takie mecze, że myślę, że byłyby dużo ładniejsze i ciekawsze, gdyby sędziowie nie musieli za wszelką cenę gdzieś tam pokazać, że są tam na tym słupku. Eee, to już nie pierwszy raz, więc, więc generalnie <laughs> już nawet mi się nie chce o tym dyskutować.
No tak, myślę, że widać było troszeczkę brak treningu, bo po meczu z Bielskiem tak naprawdę nie było czasu. No nie ma tutaj się co usprawiedliwiać, trzeba uznać wyższość rywala. Zagrali naprawdę bardzo dobre zawody, bardzo dobrze w zagrywce, dużo bronili, kontratakowali i naprawdę grało się z nimi bardzo ciężko. No na pewno, no myślę, że sędzia przede wszystkim w drugim secie mógł gwizdnąć co najmniej ze dwie piłki podwójne przy wystawie. No ale mówię, no nie ma się co usprawiedliwiać, mieliśmy swoje szanse w tym drugim secie, byśmy tego seta wygrali, nie wiadomo jakby to się dalej potoczyło, teraz można tylko gdybać. Trzeba wyciągnąć jakieś wnioski, wrócić do pełnego treningu, bo przed nami naprawdę bardzo ciężki sezon, bardzo ważne mecze. Powiem szczerze, że na początku troszkę o tym myślałem przed meczem, w trakcie meczu już nie było na to czasu, żeby myśleć ktoś po drugiej stronie. Stawałem jak do każdego innego zawodnika, w pełni skoncentrowany.
W każdym secie mi się wydaje, że walczyliśmy, tylko w pierwszym przede wszystkim przeciwnik nie pozwolił naprawdę się rozwinąć i bardzo wiele piłek i znaczy ataków, dobrych zagrywek, dobrych wybloków, wszystko wykorzystywali na, na swoją tutaj, na, na budowanie przewagi, dosyć szybko nas pogonili, natomiast no, w drugim secie naprawdę do trzydziestu kilku walczyć to yy, no, godne pochwały, także tutaj faktycznie się, się cieszymy, no i trzeci set, no tak jak, jak wszyscy widzieli, za bardzo nie ma o czym mówić, także no niestety w miarę takie szybkie trzy zero oprócz trzeciego seta, e, drugiego seta, niestety no trzeba dalej walczyć, Dukla Liberec przed nami, a tutaj z Maceratą dwa mecze przegrane i w domu, i tutaj, także no, no trudno. Ja raczej odpowiadam za siebie, ja się mimo wszystko dobrze zdrowotnie czułem, natomiast forma to, to druga sprawa, natomiast nie na jakichś takich rozmów oficjalnych, kto jak się czuje, przed samym meczem nie było, także trzeba jednak pytać wszystkich po kolei.